Launo z Hotelu Paradise pokazała mocny fragment ostatniego odcinka programu, w którym Przemek ostro ją skrytykował. Jak uczestniczka randkowego hitu TVN7 zareagowała na słowa byłego partnera? Launo zdecydowała się na bardzo szczere wyznanie i zdradziła, dlaczego nie chciała być dłużej w parze z Przemkiem. Launo odniosła się również do wcześniejszych wyborów swoich koleżanek, które pomimo niezadowolenia grupy również zdecydowały się zmienić parę. Sprawdźcie, co powiedziała. Launo z Hotelu Paradise odpowiada Przemkowi. W czwartym sezonie Hotelu Paradise zrobiło się naprawdę gorąco. Początkowo uczestnicy randkowego show obiecywali sobie lojalność i chcieli się wspierać w walce o finał, jednak kiedy pojawiły się uczucia, szybko zapominali o wcześniejszych deklaracjach. Tak było m.in. w przypadku Natalii i Darka, którzy byli parą od samego początku programu. Po jakimś czasie przestali się dogadywać, a Natka głośno mówiła, że chce być w parze z kimś, z kim będzie mogła stworzyć ciepłą i prawdziwą relację. Niestety, pozostali uczestnicy mocno krytykowali wówczas Natalię, że nie jest lojalna wobec Darka. Wśród osób, które nie potrafiły zrozumieć decyzji Natalii, byli Launo i Przemek. Dziś wiemy jednak, że również ich relacja przechodzi ogromny kryzys, a Launo postanowiła odejść od dotychczasowego partnera i nawiązać relację z Michałem. Launo wyraźnie zbliżyła się do Michała i nie zamierza wracać do byłego partnera. W ostatnim odcinku Przemek bardzo ostro podsumował zachowanie Launo, a ona odniosła się do jego zarzutów podczas relacji na Insta Stories. Zobacz także, Hotel Paradise 4, Launo pokazała zdjęcia bez tatuaży. Wyglądała lepiej. Launo podczas relacji w sieci pokazała fragment Hotelu Paradise, w którym Przemek ostro ją krytykował. Jak Launo zareagowała na tak mocne słowa byłego partnera z programu? Uczestniczka Hotelu Paradise nie ukrywa, że zmieniła swoje zachowanie, kiedy poczuła coś do Michała. A wy, co sądzicie o zachowaniu Launo? Waszym zdaniem powinna wrócić do Przemka, któremu obiecała, że będzie z nim w parze, czy powinna dalej rozwijać relacje z Michałem?